Siemaneczko, witam Was w kolejną niedzielę, w kolejnym filmie odnośnie hodowli bydła mlecznego. Dzisiaj zajmiemy się takim tematem może z pozoru błahym. Każdy niby wie, ma wyobrażenie o ten temat, ale że ja już troszeczkę przerobiłem różnych sytuacji w swoim życiu, to mogę się podzielić swoimi wnioskami odnośnie sposobów utrzymania bydła. Nie chciałbym, żeby tutaj to brzmiało w jakiś sposób, że ja będę wychwalał to, co mam, czy to, co było. Po prostu swoją drogę przeszedłem, coś niecoś zauważyłem i wiem, mam doskonale na uwadze, że każdy ma świadomość, jakby to widział, jakby to chciał prowadzić hodowlę, w jakich warunkach, ale nie zawsze ku temu są możliwości, czy też ogranicza nas miejsce, no nie wiem, finanse też przede wszystkim, żeby cokolwiek zmienić, więc czasami, często dosyć jest tak, że musimy, musimy rzeźbić na tym, co jest, tak? I wykorzystać potencjał tego miejsca, w którym się znajdujemy, dopiero później po prostu złapać rozpęd i iść dalej. Każdy ma świadomość, że budowa <coughs> obiektów inwentarskich to są potężne koszty. Powiedzmy sobie dzisiaj szczerze, takiej obory, która by miała być funkcjonalna i dla, zarówno dla zwierząt, i dla hodowcy, koszt budowy wynosi około dwa tysiące złotych za metr kwadratowy, bez wyposażenia, jeżeli chodzi o e, systemy udoju, czy też schładzania mleka. Także to jest no, potężny koszt. I no wiadomo, że startując, jak wielu moich widzów zaczyna właśnie, startuje, jest na etapie rozwijania tej hodowli, no to nie jest sobie możliwych pozwolić na taki koszt i dlatego trzeba szukać gdzieś rozwiązań, żeby, żeby, żeby zaoszczędzić pieniążki, a jednocześnie móc dalej rozwijać gospodarstwo. Także cóż, no jeżeli jesteśmy przy takich tematach, no to warto byłoby nadmienić o uwięziówkach. <coughs> Bardzo często w Polsce spotykane, dużo stad, dużo ludzi utrzymuje zwierzęta na stanowiskach. Nie mówię, że to jest złe, ale to ma też sporo minusików. Pierwszy minus to jest taki, że jest duża pracochłonność, bo trzeba do każdej krowy podejść, yy, przy każdej tą obsługę wykonać. Przy mniejszych oborach, ok, tam powiedzmy do czterdziestu tych stanowisk, trzydzieści czterdzieści. Ja nie widzę sensu, żeby tutaj to było jakoś tam mega uciążliwe, ale powiedzmy sobie szczerze, tak jak ja pamiętam, że powyżej tych czterdziestu krów już zaczynało to się robić kłopotliwe. No też można przyjąć, że obora uwięziowa, obora powięziowa to są dwa różne typy. Jeżeli jest możliwość wjazdu wozem paszowym, czy też zmechanizowania usuwania odchodów, też to jest <coughs> zupełnie inna bajka, jeżeli mamy wszędzie dojechać tarczką i te mleko odebrać bańką. No to to jest też inny, inny bajer, ale no mimo wszystko pod każdą krowę trzeba się schylić, każdej trzeba podesłać, zgarnąć odchody z tych legowisk, każdej pod ten pysk zanieść, no chyba że już mamy tam jakieś wybajeżone systemy żywienia automatycznego, bo można i treściwe automatycznie, czy też nawet automatyczne żywienie T M R-em można prowadzić w takich oborach, ale to jest już dla mnie przerost formy nad treścią. No i też na uwięziówkach. Może być to uwięziówka na płytkiej ściółce, co jest bardzo często, też często spotykane na ruszcie. I tutaj dla mnie wybór jest oczywisty, ja bym nigdy na uwięziówce już więcej nie pchał się na ruszta. Dlaczego? Dla mnie jest taki minus. Albo zrobimy długie legowisko i będą krowy się brudzić, albo zrobimy krótkie i będą leżały na kratach, żeby było czyściej, ale wtedy będą straszne problemy ze stawami. No to już ja przerabiałem. Niestety u mnie w mojej części tak wyszło, że na rusztach były krowy, które wchodziły w laktację. To były gigantyczne problemy. Wszystko się kumulowało i ja to źle wspominam i można powiedzieć, że to zaważyło, że ta obora nie powstała od razu na bezściołowym systemie, bo się tak mocno zraziłem, tyle było z tym komplikacji niesamowitych. Na płytkiej ściółce moim zdaniem jest dużo łatwiej. I jeszcze jeżeli mamy jako taki zgarniacz, na pewno szybciej poradzimy sobie usunąć te odchody zgarniaczem, niż codziennie systematycznie czyścić te kraty. No nie wiem, może ja miałem tak spierniczone to i dlatego mam takie, e, taki uraz do tego, ale no w życiu bym czegoś już więcej takiego nie zrobił i nikomu nie proponował. E, no można też jeszcze uwięziówkę wydzielić, że też można na głębokiej ściółce, ale to już są naprawdę sporadyczne przypadki, już tak można powiedzieć, że to już rzadko spotykane. Jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu, jak byłem małym dzieciakiem, no to często te drewniane obórki u jakiegoś dziadka i krowa uczepiona przy ścianie, obok miała drabinkę na sianko, żłób na e, śrutę, a do pojenia wychodziły do studni. No to, to ja jeszcze taki widok pamiętam za dzieciaka, ale tego już e, w dzisiejszych czasach ciężko znaleźć. No ale dobra, skupmy się tutaj na temacie obór wolnostanowiskowych teraz. Też tak samo mamy trzy podtypy. Głęboka ściółka, płytka ściółka, czy też yy, bezściołowe. No ale bezściołowe też można podzielić na kilka innych segmentów. No ogólnie co?
Każdy system, jak dla mnie wolnostanowiskowy, jest dobry, jest dużo lepszy niż uwięziówka, bo to pozwala zwierzętom przede wszystkim na większy komfort i też większy komfort obsługi jest, tak? Jeżeli tam jakaś hala udojowa jest, to już jest dużo wygodniej, bo doimy sobie na stojąco i to krowy przychodzą, a nie my chodzimy do każdej krowy. No to jest naprawdę, nie trzeba tego tłumaczyć, to jest no, dużo lepsze. Co do głębokiej ściółki, no znam użytkowników takich obór, którzy są zadowoleni. No na przykład Maciej, no pozdrawiam cię Maćku, z pewnością tam będziesz oglądał. No on ma po prostu full słomy i gdzieś to musi przerobić jako nawóz na swoje pola, więc, więc okej. Ma też to tak jako tako urządzone, on tylko że to na bajerze, duża płyta obornikowa, jest gdzie wyrzucać. No ale ogólnie przy słomie jest duży nakład pracy, tego nie ukrywajmy, bardzo duży. I przy głębokiej ściółce, no na taką obsadę pięć belek dziennie myślę, że to by szło spokojnie na te siedemdziesiąt krówek to by pyknęło, takich stu trzydziestu belek. Więc to są też kolejne koszty, bo każdy balot, wiadomo, swoją wartość ma i tą słomę jednak trzeba pozyskać, więc to jest raz, że pracochłonne, dwa, że kosztochłonne. Co do yy, obsługi, no można sobie ułatwić to ścielarką, ale też to jest energochłonne, jeżeli chodzi codzienne dościełanie, czy też tam powiedzmy raz w miesiącu to wybieranie, zmywanie parkietu, no to też to nie jest y, najprzyjemniejsza robota, nawet jeżeli to robimy mechanicznie. Zajmuje to masę czasu dla zwierząt. Bardzo wygodne, nie ma urazów mechanicznych, nie ma poślizgnięć, przewróceń, jeżeli coś tam się zdarzy, no to krowy chodzą po miękkim. Okej, to jest dla nich bardzo wygodne, ale niesie to ze sobą yy, jeden minus. Trudno o higienę, trudno o dezynfekcję i łatwo na takich oborach o choroby wimion, mastitis, przenoszenie się bakterii, no cudawianki, szczególnie jeżeli gdzieś tam chcemy przeoszczędzić na ściółce, no to syf jest niesamowity. I to jest właśnie min-, kolejny minus. No plus, no mówię, no, że zwierzęta tutaj urazów mechanicznych nie będą miały. I chyba to jest jedyny taki plus. No na mniejszych stadach też to wiadomo, dużo łatwiej się sprawdzi, bo jest dużo łatwiej wszystko dopilnować. I też no ta pracochłonność się na zwi-, na sztukę zwierząt po prostu mniej czasu zajmuje, tak? Mniej sztuk, mniej tego, mniej to się po prostu odczuwa. O, tak byśmy to powiedzieli. Dobra, kolejny temat to płytka ściółka. Ja to już przerabiałem przez kilka lat.
Spoko. Ale też tak samo pracochłonność codziennie, wypychanie obornika, dościełanie, plus do tego belka słomy. No to tak, mamy godzinę pracy dziennie więcej. E, do tego balot słomy, czyli około stu złotych, więc to już generuje spore koszty, bo pracę też trzeba liczyć. Też swoją pracę liczcie, bo w tym czasie byście mogli zrobić coś innego, co by wam przyniosło pieniążki. Co do urazów, dopóki nie były nacięte posadzki, był dramat. Jak to się wszystko wyślizgało, to było lustro. Jak wypychając obornik, łyżka skrobiąc beton zrobiła takie lustro, że, że no lodowisko praktycznie było. To jest zwierzęta, jak któraś ruje miała, to był dramat, trzeba było ją czepiać, bo to by, jak można by powiedzieć, kula od y, bilarda wpada w ten na początku. To tak, tak jak któraś maruje, to tak ten, te inne kule wpadała, to, to, to był dramat. To, albo, o, lepszym przykładem, jak kula w kręgle wpada. No to tak właśnie się działo, jeżeli tam coś się narui, czy coś się przestraszyła, któraś pobiegła. No to właśnie to się działo. Co do higieny, no już dużo łatwiej, bo są wydzielone legowiska, można tam było wapnować, czy też, no ja to przed ścieleniem robiłem, tak, te wapnowanie już to jakoś to można było wprowadzić, więc można, można już bardziej zapanować nad tymi komórkami somatycznymi. No i cóż, no z plusów obornika dużo. Obornika dużo też, tak jak i przy głębokiej ściółce, może nie aż tak jak przy głębokiej ściółce, ale na pola, na nawóz konkretny. I chyba na tym plusy się kończą. Minusy właśnie powiedziałem, pracochłonność, energochłonność, kosztochłonność. Yy, no. No i co, co? Też trzeba mieć duże płyty obornikowe, zbiorniki na gnojowice też pod tymi płytami, bo tego, tego też nacieknie, więc infrastruktura też jest dosyć kosztowna. No i trzeci etap to jest bezściołowa. Jak dla mnie, dla mnie to się podoba się. Mówiąc po podlaskiego, podoba to się dla mnie. Eee, bo po prostu e, mamy na oborze czysto, możemy łatwo o higienę zadbać, bo nie ma tej ściółki, to się nie ma gdzie namnażać, nie ma tego syfu, jest czyściutko na legowiskach, jak zgarniemy odchody tam systematycznie dwa razy dziennie, tak jak u mnie to przed udojem, yy, bądź też po udoju, to to zależy, to, to wiadomo, każdy wie, ogarnia jak to, jak to wygląda. No to w trakcie doju, powiedzmy przy doju to się robi, czyści się legowiska, posypuje wapnem czy też innym dezynfekantem i jest czyściutko, schludnie, Co jeżeli chodzi o zwierzęta, nie zauważyłem, żeby jakiegoś tam przejścia miały między płytką a bezściołową, żeby jakiś tam komfort im spadł. Ba, nawet chyba się podniósł, bo mniej krów decyduje się na leżenie na korytarzach, tak, na tym betonie. Chociaż miały maty, jak była słoma, gdzieś zobaczyły słomę na korytarzu, większą ilość, tam już się kładły i, i tam syf był, wychodziły takie po prostu upaciane. No więc może tutaj się to poprawiło. Także też można podzielić na trzy rodzaje, na dwa w zasadzie, obory bezściołowe, wolnostanowiskowe, czyli że podłogi rusztowe i e, zgarnianie, bądź też cykliczne zgarnianie, czy też za pomocą robota jak u mnie, albo też za pomocą zgarniaczy takich specjalnych do tych odchodów, na końcu kanały zbiorcze, te delty tak zwane. Też to nie jest zły system, można powiedzieć. No, kiedyś bardzo modne były ruszta. Teraz ten trend na dużych oborach się odwraca, że właśnie czy też zgarniacze, czy te kolektory, to, to, to zaczyna wieść, można powiedzieć, prym. Ale ja bym raczej do tego taki nie był entuzjastyczny. Ja bym chyba wolał podłogę rusztową. Z tego względu, że te urządzenia, no nie ma siły, kiedyś prędzej czy później się zepsują. No i co? No i zostaje szufla i ładowara i trzeba to by było tak usuwać w przypadku awarii. A jeżeli mamy podłogę rusztową, no to te odchody, no będzie trochę brudniej, ale trafią tam, gdzie powinny finalnie i tragedii nie ma, jeżeli tam dzień, dwa czy trzy ta awaria jakaś grubsza wystąpi. No właśnie to trzeba brać pod uwagę. Także tyle. No ja bym osobiście od siebie teraz jak budował, to, to chyba na rusztach. Chociaż no nie mówię, że jestem niezadowolony, bo tutaj jeżeli chodzi o pełną posadzkę w tym przypadku, to jest taki plusik, że e, krowy całą kopytę stąpają po twardej posadzce. Przy podłodze rusztowej, no gdzieś tam jedna część kopytka może trafić na beton, a druga na dziurę i tam nacisk jest po prostu na fragment kopyta i mogą być częstsze urazy. Tyle w teorii, w praktyce nie wiem, nie wypowiem się. Ciężko to jest też zbadać, to trzeba byłoby naprawdę jakieś analizy kilkuletnie prowadzić, wnikliwe. E, tak więc cóż, no mam nadzieję, że nakreśliłem te trzy rodzaje, znaczy te trzy rodzaje i dwa podtypy.
Każdy jest chyba świadomy, co może zrobić, jak może zrobić i, i mam nadzieję, że ten film troszeczkę ułatwi, podpowie podjąć decyzję e, odnośnie, odnośnie, odnośnie budowy czy przeróbek obiektów inwentarskich. No też yy, nie ukrywajmy, że system bezściołowy jest najdroższy w budowie, bo o tym nie roz-, e, powiedziałem, że powiedzmy, jeżeli chodzi o głęboką ściółkę, to jest najtańsze i to też na początek drogi rozwoju gospodarstwa też nie jest zła alternatywa, że po prostu prosta hala namiotowa na głębokiej ściółce, odkujemy się, rozwiniemy tą produkcję, możemy ten obiekt przeznaczyć na młodzież i po prostu dalej on będzie funkcjonował, on zarobi nam na konkretny, niż leźć po prostu na głęboką wodę, bo czasami można się poślizgnąć, także tutaj to trzeba też mieć na uwadze. A jeżeli chodzi o odchów jałówek, preferowany jest tak, żeby jałówki były odchowywane w takich warunkach, w jakich wejdą. No u mnie to jest kompletny miszmasz od głębokiej ściółki jałóweczki i uwięziówka na płytkiej, na kruszcie, także jest, jest tego multum. Kompletnie nie to, co tutaj jest, ale jakoś się odnajdują, tak? Powiem wam, że młode zwierzęta szybciej się adaptują do nowych warunków i, i, i tyle. No trzeba też patrzeć, jak nam pasuje, a nie jeżeli wszystko książkowo robić. Więc y, myślę, że temat <laughs> wyczerpany. Widzę, że ten film już y, dużo zajął. Nawet mi się udało chyba bez cięcia żadnego robić, jednym ciągiem pojechać. Więc nie ominie mnie dzisiaj montaż, żeby to na niedzielę wrzucić. <laughs> Szybko poszło. E, no i cóż, nurski monolog odnośnie, odnośnie systemów utrzymania mamy za sobą. Pamiętajcie, e, żeby, żeby wybrać rozsądnie, tak, żeby jeżeli będziecie szli po bandzie, po niższych kosztach, żeby móc w przyszłości to zaadaptować, czy też zmienić. I tak, no i miejmy na uwadze to, że w mniejszych stadach można iść na oszczędności przy mniejszej obsadzie, przy dużej, no ja na przykład nie wyobrażam sobie stada dwustu krów na głębokiej ściółce, no tak dla przykładu. Tak samo, no dla dziesięciu krów nie będziemy budować obory wolnostanowiskowej na rusztach, no. No chociaż no, nikt nikomu nie zabroni, no ale no wiecie, no trzeba na wszystkim mieć umiar i, i rozwagę, żeby to jakoś tam funkcjonowało. No nic, się zawijam, bo ja tutaj dziewczynom nie dam odpoczywać, nie dam spać, tylko chodzę im przeszkadzam. Ale, ale tak, tak wyszło, że jutro nie mam czasu po prostu tego nagrywać, to znaczy przy niedzieli jutro, czy to oglądacie do dzisiaj, a nagrywam to w sobotę wieczorem, więc no tak to różnie bywa. Dobra, mordeczki, do następnego.